Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. Dzisiaj idziemy z Pencil Mode. Pokażę Wam, jak przejść jedną jednostką tą mapę. Na pewno wielu z Was ma problem. No i co tutaj dużo mówić? No mapa jest niby bardzo prosta, no ale jedną jednostką przejść, no to jest faktycznie dość ciekawe wyzwanie. Ja tutaj używam tego Saba, czy jak on się to nazywa. I patrzcie, ja to robię tak. Tutaj sobie na razie jadą jednostki i wszystko robimy na autoskipie. Cały czas, cała rozgrywka tak naprawdę będzie na autoskipie. Nie przejmujemy się. Na razie sobie toilety przejeżdżają, są mega, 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 mega słabe. Dlatego nie reagujemy w żaden sposób. Czekamy, za chwilkę będzie już sub 400. Tutaj nam trochę tej bazy rozwali. Nie interesujemy się tym, nie ratujemy bazy, nic się tak naprawdę nie stanie. Dla nas liczy się początek wyjazdu toiletów. Tutaj, o, tutaj, dokładnie w tym miejscu, z samego początku. Czekam już na te 500. Czekamy, czekamy, czekamy. Mamy 500, stawiamy gościa i tak naprawdę wygraliśmy mapę. A teraz Wam pokażę coś fajnego. Wczoraj jak na początku tego eventu wskoczyłem na samą górę, widziałem taką dziwną rzecz. Właśnie idziemy do niej, pokażę Wam ją. Patrzcie, co to jest? Co to może być? Jakiś ukryty easter egg? Jakiś bug w grze? Nie wygląda to na buga. Patrzcie, co to jest? Czy ktoś już wie, po co to jest, do czego to jest, w jakim celu zostało to umieszczone? No to nie jest żaden element chyba z gry. To tak, w międzyczasie zapraszam do naszego klanu. Link macie, kod QR i link do niego macie tutaj na górze. Możemy się pochwalić, że już przegoniliśmy klan Mereza. O, tutaj macie teraz dowód w tym momencie. No i co? Gonimy. Chcemy wbić pierwsze top 100 na świecie, także szukamy aktywnych graczy. Pamiętajcie, nie liczą się jednostki, liczą się chęci do gry. Z jednostkami to ja Wam pomogę. Chcemy stworzyć najlepszy klan w Polsce, dlatego zapraszam na nasz Discord. Będziemy się tam wymieniać informacjami. Będę Wam pożyczał jednostki, nawet Drillmana Wam pożyczę, jeśli będzie Wam potrzebny do wykonania jakiejś misji. No i w tym momencie, patrzcie, jesteśmy na 40. fali. Kostek został pokonany. I wygraliśmy. Od razu dostaliśmy klan XP, klan coinsy i zadanie zostało zaliczone. Do zobaczenia.